Odkrywanie piękna podwodnego świata zyskuje coraz więcej zwolenników także w naszym kraju. Nurkować może każdy, kto jest zdrowy i czuje się pewnie w wodzie.
Kursy nurkowania tak naprawdę można rozpocząć już od 8 roku życia. Są pierwsze programy dla dzieci, które kończą się certyfikatem, bazują tak naprawdę na zabawach ze sprzętem, bazują na zajęciach basenowych tak naprawdę. Poza tym każdy, kto spełnia jeden podstawowy warunek, czyli jego stan zdrowia jest ogólnie dobry.
Na poziomie kursu basenowego wystarczą podstawowe umiejętności pływania.
Tutaj nastawiamy się przede wszystkim na bezpieczeństwo, na to, jak ktoś powinien obsługiwać ten sprzęt. Jest to dosyć skomplikowana zabawa, jeśli chodzi o początkowe kroki, ponieważ jest tu kilka elementów, jak butla, automaty, kombinezony, kamizelki, więc najpierw musimy się nauczyć, jak obsługiwać bezpiecznie, później uczymy się czynności tych w wodzie.
Nurkować można prawie wszędzie. Takim niezbyt odległym od Rzeszowa miejscem jest podkrakowski Zakrzówek. To zalany były kamieniołom, w którym nie można ani pływać, ani wędkować.
Jest pozatapianych kilka platform przeznaczonych do ćwiczeń, kilka fantów do ćwiczeń wrakowych, jak na przykład autobus jest zatopiony, oczywiście on jest zabezpieczony, wszystkie elementy jakieś, które mogłyby zabrudzić wodę lub zagrażać życiu, są usunięte. Są lustra, potężne lustra, w których możemy się przejrzeć pod wodą. Są bardzo fajne miejsca, gdzie płyniemy nad drzewami. Jest to tak troszeczkę odwrócenie, tak jak tutaj możemy sobie pospacerować, tak tam możemy między koronami drzew popływać z tymi rybami, które są. Jest to bardzo fajny i dający nam tak naprawdę bardzo dobrą przejrzystość zawsze akwen.
Zimna woda i ograniczona widoczność to minusy nurkowania w polskich wodach. Dlatego nurkowie żądni podwodnych atrakcji wybierają się tam, gdzie woda cieplejsza, na przykład do Egiptu.